Także siemanko, z tej strony Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku bardzo ważna informacja, jutro będą wyniki z odcinkowych konkursów, więc zostawcie łapkę w górę, suba, komentarzyk, oglądajcie materiał do końca. No i co, pamiętajcie o tym, że klikając tutaj kodzik WEROET macie 10% do bonusu, dodatkowo możecie sobie wygrać naprawdę kilka fajnych skinów, jak tutaj widzicie, skinki są dalej do zgarnięcia. Jutro sobie te skinki aktualizuję, więc będziecie mieli większe szanse na zgarnięcie, więc polecam serdecznie, może ktoś sobie zgarnie dla chętnych. A my w dzisiejszym materiale zaczniemy sobie troszkę inaczej, ponieważ zaczniemy sobie od Case Battle'a, no i zobaczymy sobie, czy na Case Battle'ku coś ciekawego uda nam się zgarnąć, więc bierzemy sobie tutaj, zaznaczamy tak, no i spróbujemy coś z tych tańszych case'ów właśnie zgarnąć, tylko na podboostowanym tym, tak, więc to sobie zdajmy tak, to sobie dajmy tak, no i to sobie dajmy tak i jeden taki batelek sobie gramy na 4 graczy na standardowym trybie, liczymy na jakiś fajny, kurczę, no kurde dropik, tak? Spróbujemy, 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 dlatego let's go, zaczynamy i liczymy na to, że coś ciekawego nam się uda zgarnąć na standardowym trybku. No i słuchajcie, wyleciał Digielek za 448 ziko, więc naprawdę mocny traf. Tutaj dla nas agencik też bardzo mocny, więc jest potencjał, wam powiem, jest naprawdę potencjał, wam powiem, bo pamiętajmy, że jeszcze została nam jedna mocna skrzynia na samym końcu. No a sumka do zgarnięcia wygląda też bardzo fajnie i skineczki prezentują się pięknie, wam powiem, więc teraz jakiś fajny trafik dla Vero, niestety AWP Krakow by tutaj nam siadła, niestety nam nie siada, więc pierwszy batelek, let's go, lecimy z drugim i teraz mam nadzieję, że uda nam się coś fajnego tutaj uciułać, więc zagramy sobie pyk, coś takiego na trzech graczy, no i zobaczymy, czy będzie, czy nie będzie niestety fajnego trafiku. Oby był, oby był, widzowie, no oby był, widzowie. Na to słuchajcie, kurczę liczę, więc let's go, coś takiego sobie bierzemy. No i co? No i liczymy na zgarnięcie, tak? Let's go, ok, jest Golden Koi, ale jest Print Stream, nie wierzę, no jest ten Print Stream, serio. Fioletowy skinek teraz by nam coś tam uratował, a tak to no niestety będzie ciężko, będzie ciężko, chyba że Santa... Niestety. No to co, do 3 razy sztuka, widzowie, no jest, jeżeli tam teraz nie siądzie, no to będzie dzisiaj pech, ale no są też takie odcinki, w których no niestety, ale taki pech jest, więc zagrajmy sobie po prostu takiego mocniejszego, nie, to sobie weźmy, mocniejszego battla na sam koniec battlowania, bo za resztę sobie potwieramy skrzynki, żeby jakiegoś fajnego skinka sobie zgarnąć, no bo no, nie oszukujmy, na razie no nie wygląda to dobrze, na razie nie wygląda to dobrze. Więc spróbujmy i zobaczymy, czy będzie coś dobrego, czy niestety nic dobrego nie zobaczymy. W 50 na 50 kałaszku żaden kałaszek nie wyleciał, więc jest średnio. No to liczymy na Huntsmana, co? No nie dokłamywał, liczymy na Huntsmana, Huntsmana również nie ma, no. Na razie jest peszek, na razie jest peszek, ale tutaj skrzynia, brawo, no jest niestety USP-czek dla bota Michaela, ale ten USP-czek pewnie dużo tutaj nie zmieni, bo ostatnia skrzynka będzie najlepsza i tam się pewnie to wszystko rozstrzygnie, więc liczymy tylko na to, że jakaś niesamowita koska by nam tutaj poleciała, wtedy byśmy na pewno ją przytulili. Na razie można powiedzieć, że każdy web, bot Michael lekko się wysunął na prowadzenie, ale takie Shadow Dangersy jak najbardziej sobie przyjmujemy.
No i czyżby do 3 razy sztuka, to jest dobre powiedzenie i uda nam się zgarnąć teraz skineczka fajnego jakiegoś. No oby, oby. Oby ta ostatnia skrzynka nas nie zawiodła. Case Hardened, widzowie w StatTraku. Dziękuję bardzo, pozamiatane. Ech, ale to trzeba mieć pecha, widzowie, to trzeba być mną chyba, nie? No dzisiejszy odcinek powiem wam, że średnio, no dzisiejszy odcinek powiem wam, że średnio. Jeszcze Shadow Dangersy, piękna wygrana będzie tego battla, ale no niestety nie dla nas, niestety nie dla nas. No to co? Blaster Case, pyk, przyspieszony trybek, Blaster Case. Okej, nic. Nic ciekawego. Oj, aj, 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 aj. No, jakiś jeden mocny traf, no dawaj, dawaj, dawaj. Jakiś jeden taki mocny traf, mocarny traf jeden, proszę, Blaster. No nie, Blaster chyba również nie chce. Blaster chyba również nie chce. Dobra, w takim razie wchodzimy sobie tutaj na handlarza. No i tak, bierzemy sobie tutaj to, co nam się nazbierało. Pyk. Mamy Galilka. I co? Robimy dwa battle, widzowie. Robimy jakieś dwa batelki, spróbujemy jakieś fajne batelki sobie tutaj zrobić. Coś takiego bym zrobił, coś takiego bym zrobił. Co mamy? No nie, to może troszkę tak. Też nie, okej. No to spróbujmy, słuchajcie, tego All-Stara, nie? Spróbujmy tego All-Stara 8 razy, 4 graczy, tryb normalny, klasyczny i jakby taki Titan wyleciał, no to powiem wam, że byłoby pięknie, byłoby pięknie. No zobaczymy, zobaczymy za chwilkę, czy będzie pięknie, czy będzie troszkę gorzej. Let's go, let's go. Let's go, standardowy trybek, ok, Nvidia tu bez żadnego wow. No bo tutaj wlepy są chyba SK Gaming takie mocniejsze z tych, co lecą często dość. No North też spoko, jak najbardziej przyjmujemy. Tylu też będzie sporo warte, no nie tak sporo jak myślałem, ale tutaj North dla Botarosso też wydropiło, więc nie fajnie, nie fajnie. No na razie w plecki, na razie w plecki ten batelek również, ale może jakiś jeden taki fajny trafik na sam koniec. Kurczę, z tego batelka, no przydałoby się, szczerze mówiąc, no przydałoby się, szczerze mówiąc. No nie, no nie, no jest FaZe Clanik Antwerp, niestety. Zobaczmy co dalej, dalej Tylu. Ojeju, wyszedłem z batla, widzowie. I ostatnia skrzynka, okej. I BUM! Nie ma, nie ma, nie ma, no dzisiaj jest pech, widzowie, dzisiaj jest niestety pech, więc dlatego lepiej sobie wypatrzeć jakieś skinki niż, słuchajcie, batlować tak ja na przykład. No to cóż widzowie. Ostatni batelek. No to spróbujmy coś takiego. To spróbujmy, ojeju, czekajcie, to spróbujmy coś, kurczę, felek takiego, tak? Tu nas stać, okej. Pyk. No i dobra, 4 graczy również, standardowy. Albo, kurczę, będziemy coś mieli, albo będziemy mieli gówienko, więc fajnie by było, jakbyśmy jednak coś tutaj mieli, więc bierzemy sobie tutaj kosteczki. A tutaj nawet Tokio jakiś dołączył, jakiś wariat Tokio dołączył, więc zobaczymy. Więc zobaczymy, czy coś będzie. No, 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 niestety chyba nic, niestety chyba nic.
Lipa, lipa widzowie, lipka widzowie. Naprawdę lipeczka. Ach, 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 ach. No szkoda widzowie, no dzisiejsze jest... O, jest wulkan, dobra! Jest wulkan! Jest wulkan, widzowie, na standardowym trybku, ale pięknie jest ten famasik jeszcze, okej. Więc dobra, na sam koniec, kurczę, fajnie to się zakończyło. Fajnie się to zakończyło, chociaż na sam koniec. Jest pięknie, jest pięknie, wulkanik, okej. Nie ma co płakać, jest wulkan, jest okej, widzowie. Więc ja bym sobie w sumie zrobił tak, to sobie sprzedamy to, wulkana nie. I jeszcze bym sobie wziął to, to. I na sam koniec jeszcze w sumie coś takiego byśmy sobie wzięli i ostatni batelek sobie zagramy taki. Underdog, 4 graczy, Hydra 3%. Albo będzie coś pięknego, albo będzie niemiłe zakończenie. No, zobaczymy za chwileczkę, zobaczymy za chwileczkę. Let's go. Underdog. Jest, słuchajcie, potencjał, widzowie, jest potencjał na sloterka, okej, jest potencjał. A nie, bo to under... Aha, każdy zgarnia tak samo, jak ma się porówno, okej, dobra. O, spoko, jest koska jakaś zawsze. Dobra, to było na tyle. Łapka, subek, trzymajcie się, siemanderko.